I zadowolenia z osiągnięć naukowych waszych wychowanków. Z tej okazji również chcę zaprosić Państwa do szkoły numer 4 w Świdniku na wizytę do nauczycielki wychowania plastycznego w tej szkole, pani Heleny Kondraciuk. Zapraszam do Świdnika.
Praca w szkole daje wiele satysfakcji, chociaż jest to praca trudna i plastyka jest właściwie traktowana tak troszeczkę po macoszemu i no jest jakby takim przedmiotem. I ja może jestem takim nauczycielem trochę niewygodnym, bo ciągle czegoś chcę. A to mi jest płótno potrzebne, a to mam za mało miejsca do pracy, a to bym chciała mieć pracownię z prawdziwego zdarzenia, z zapleczem. Najlepiej by było, żebym z dziećmi <laughs> nic nie robiła, tylko malowała kredkami, ołówkami i wszyscy by byli zadowoleni, pan dyrektor, bo nic nie będę chciała, rodzice, bo nie muszą biegać i kupować pewnych rzeczy i panie woźny, bo by było czysto. A ja no trochę brudzę z dziećmi, no ale zawsze muszę jakoś posprzątać i doprowadzić to wszystko do ładu i składu. Plastyka właśnie jest przedmiotem, który rozwija wrażliwość, wychowuje bardzo. My na jednych zajęciach możemy położyć tylko jeden kolor i dzieci no, nie wiedzą, co wyjdzie w efekcie końcowym. My nie możemy zaprojektować od początku tej pracy, ani kolorystycznie, tylko można wymyśleć rysunek i ten rysunek później pokrywamy różnymi barwami. Te barwy się ze sobą łączą, często jest to efekt jakiś przypadkowy, ale powstają efekty, których nie osiągnie się w innych technikach. I dzięki temu te prace są takie ciekawe, interesujące. I chciałam powiedzieć, że wygraliśmy wiele konkursów. No, są to prace niepowtarzalne. Są dość duże, wykonane z rozmachem. Uważam, że mam z dziećmi na przykład większy kontakt niż inni nauczyciele, bo plastyka jakoś zbliża, po prostu się bardziej może rozumiemy.
Żeby kogoś uczyć malować, trzeba samemu malować. Polonistka nie musi pisać wierszy ani opowiadań, a plastyk jednak powinien sam malować, żeby znać dokładnie tajniki różnych technik, żeby to móc stosować potem i uczyć młodzież. Ja zajmuję się wieloma rzeczami. Maluję obrazy, trochę rysuję. W tej chwili grafiką się nie zajmuję, bo nie mam za bardzo warunków. To przeważnie są ilustracje do poezji. No, nawiązałam właśnie współpracę z takim kolegą, który tłumaczy poezję i właśnie prosił mnie, żebym tam wykonać trochę ilustracji do tego. Moje życie i twórczość no, są na pewno w jakiś sposób ze sobą związane. Zresztą każdy artysta no, ma takie okresy, że maluje albo zupełnie nic nie robi. No, ze mną jest podobnie. Zresztą ja mam takie momenty, że przez parę miesięcy nic nie robię zupełnie, a potem w ciągu miesiąca namaluję 5 obrazów. No różnie to bywa. Trzeba mieć po prostu jakiś moment, chęć, nastrój. Portretem interesuję się od dawna. Już trochę tych portretów namalowałam oczywiście, różnych ludzi, no i siebie też. Powstał ten portret no, w takich może trudnych momentach w moim życiu i dlatego no, jest taki trochę wypracowany, refleksyjny. No, ciężko mi może wtedy było w życiu, nie wiem. Lubię malować portrety, ponieważ portret daje możliwość jakby wejścia w głąb człowieka, można zobaczyć jego duszę, jakiś charakter, nawet coś, czego się człowiek czasami wstydzi albo chciałby nawet ukryć. Malując portret to wszystko można dostrzec. Ostatnio pracuję nad portretem mojej koleżanki i to ma być taka deszczowa panienka. Spotykamy się przeważnie, gdy pada deszcz, gdzie jest taki nastrój jakiejś nostalgii, smutku i ten portret jest taki smutny, zadumany jakiś taki. Wychodzi twarz taka, jaka jest naprawdę.
Od kilku lat jeżdżę na plenery malarskie. No, na plenerze wiadomo, człowiek ma jakiś taki bliższy kontakt z naturą i stąd właśnie tematy związane z przyrodą, z jakimiś drzewami. Zresztą zawsze podobały mi się drzewa i lubię właśnie takie tematy, jakieś przyrodę, kwiaty, jakieś ptaki, zwierzęta. I te tematy zawsze do mnie jakoś wracają, nawet robiąc batiki, często maluję jakieś owady, ptaki czy rośliny. Dotychczasowy okres to jest okresem poszukiwań, bo ja jeszcze nie, no wydaje mi się, że nie wiem, co będę robiła i jak będę robiła. Na pewno batiki będę robiła jeszcze. Na razie maluję farbami olejnymi i dążę do tego, żeby coś w końcu powiedzieć w tym malarstwie. Kwiaty to są kwiaty i zmuszają do jakiejś takiej dyscypliny, bo ja mogę namalować tak, że nic nie było widać, ale trzeba jakoś je wypracować, żeby nabrały życia. Są trudne kwiaty w końcu. Chociaż też na martwej naturze można kształcić swoje jakieś umiejętności. Marzę o tym, żeby mieć trochę więcej miejsca, miejsca do pracy przeważnie, bo albo mieszkam, albo pracuję, zazwyczaj tak jest, bo jak pracuję, to trudno tu jest mieszkać. W tej chwili to, co robię właśnie poza szkołą, tylko w domu, to jest ważne dla mnie, nawet bardzo ważne.
Wizytę pani Heleny Kondraciuk zrealizowała redaktor Alina Stefańska. A teraz nasze zapowiedzi na przyszły tydzień. Zacznijmy jak zwykle od propozycji dla naszych najmłodszych odbiorców. I tak w środę o godzinie 11:10 kolejny odcinek widowiska fantastyczno-naukowego z matematyki. Tytuł programu Drugi rozkaz mat planety, a przedmiotem tego widowiska będzie działanie na zbiorach. Oto fragment tego programu.
Monitorze, jakie ziemianin ma wykonać zadanie?
Oto jego zadanie. Wyszukać.